Dzień Badacza to jest taki cykliczny projekt Polskiego Towarzystwa Badaczy Rynku i Opinii, który ma pokazywać przede wszystkim studentom różnych uczelni, na czym polega praca badacza. Staramy się za każdym razem, żeby ten program był urozmaicony, żeby byli przedstawiciele różnych firm badawczych, żeby tematy dotykały różnych obszarów, nie tylko pod względem metodologii badawczej, ale również pod względem różnych kategorii produktów i usług. To jest za każdym razem też tak, że nasi prelegenci to są najczęściej osoby, które występują w trakcie kongresu badaczy, corocznego święta branży, które jest w październiku. W tym roku też tak było, był Michał Lutostański z TNS Polska, który został, jego prelekcja została oceniona najwyżej w trakcie zeszłorocznej imprezy. No i mam wrażenie, że też patrząc na te pytania, które padają z sali, no to jest tak, że jest pewna ciekawość tego, jak wygląda kuchnia badawcza, jak te projekty są realizowane. Więc mam wrażenie, że to spełnia właśnie taką swoją rolę w kontakcie praktyków i uzupełnienia tych teoretycznych studiów właśnie o spotkania z ludźmi, którzy na co dzień zajmują się badaniami marketingowymi.